Bartek na Szlaku zaprasza Państwa na kolejny odcinek.
Dobrze, godzina trzecia dziesięć. Zaczynam podjazd na przełęcz Vršič. Zobaczymy, jak mi pójdzie. No i ruszyłem. Zobaczymy, co to wyjdzie i czy się w ogóle uda. Właśnie zaczynam podjazd pod Vršič. dwadzieścia pięć zakrętów. Pierwszy na wysokości sześćset czterdzieści pięć metrów nad poziomem morza. Zabawę zaczynamy. Prawie połowa podjazdu za mną. Ostatnie półtora kilometra i jestem na górze. Ostatnie zakręty. sto metrów do góry i będę. Ostatni zakręt. Przede mną tylko prosta. No i tak oto po ciężkim boju przy rozjaśnionym niebie docieram na przełęcz Vršič. Lekko nie było. Mamy zielone.
Prosto.
Ciśniemy.
Kontynuuj prosto wzdłuż Vršička cesta Ruska Cesta dwieście sześć.
Jasne. Tak zrobię. Ale najpierw jest super znak. Vršič. tysiąc sześćset jedenaście. Przełęcz została osiągnięta. Troszkę jaśniej już. Co, siedzę na przełęczy Vršič. Czekam na wschodzik. Nie będzie go widać dokładnie, ale mam nadzieję, że pokoloruje świat. No i co, zaraz się może udam tam na schroniska. Już herbatkę wypiję. No i będę zjeżdżał na dół, nie?
No i tym oto sposobem dotarłem na sam dół podjazdu. Już teraz mniejsza góreczka będzie, ale i tak będzie fajnie. Muszę się rozebrać tylko. Po drodze jeszcze poznałem Antona, też na wycieczce rowerowej. Pogadaliśmy chwilę. No i tak, cisnę dalej. Siemanko, godzina dziewiąta trzydzieści. Właśnie zaczynam podróż. Jadę do biwaku Hlek.
Boczna ulica. Następnie skręć w lewo. W prawo.
Początek za mną, pierwszy grubszy podjazd. Już się rozebrałem do krótkiego rękawka. Cisnę dalej. W górę tam. W ogóle propos niedźwiedzi i w Słowenii ich populacja liczy tysiąc, gdzie w Polsce ich populacja wynosi około sto. A Słowenia jest jak mniejszym krajem. Mam nadzieję, że nie spotkam żadnego. Jak nie, to zawijka w dół. Jeszcze jakieś pięć kilometrów podjazdu. Daj się we znaki. To droga nie jest jakaś super. Same kamienie. Ale za to jest cicho, spokojnie. Trafiła mi się jakaś chatka stara. Nie wiem, co to jest schronienie. Lowska koca, stary chrami. tysiąc dwieście pięćdziesiąt metrów. No, do wierzchołka, który muszę przekroczyć, zostało jakieś sto pięćdziesiąt metrów w górę. A później jeszcze malutki zjazd i dojeżdżam do biwaku, do miejsca docelowego. Końcówka podjazdu. Ledwo zipie, ale daję radę. Teren jest bardzo wymagający. Same takie kamienie. Wszystko leci spod opon, wyskakuje. Dotarłem na grań. Jestem koło szczytu Mali Wierch. Ostatnie trzy kilometry granią będę jechał do biwaku. No i jeśli będzie miejsce, to zostaję na noc. A jeśli nie, to dupa i wracam. <laughs> No i tak tym sposobem dostałem się pod biwak. Biwak Hlek. Czas zawijać się spać, jest godzina w pół do pierwszej. Do juterka. Doberek, godzina piąta pięćdziesiąt. Wstałem chwilkę wcześniej przed chłopakami. Zebrałem się. Będę robił herbatkę jakąś, kanapeczkę. I kurczę, miejmy nadzieję, że słoneczko nam zaświta. Już widać, jak się kolorek robi. Zobaczymy. Już się jasno zrobiło. Ławka strzeliłem. Z chłopakami chwilę pogadałem. No i tak, zostało się delektować widokami. I biwak. No i przyszedł czas, zawijam się spod biwaku i w droga w dół do domu. Witam, witam. Z racji, że jest wcześnie w miarę, postanowiłem jeszcze odwiedzić szczyt Stol. Godzina drogi z buta. Gdzieś tam jest droga. Mam nadzieję, że nie będę musiał przez trawę jechać, tylko będzie ścieżka. Jednak nici z tego szczytu będą, bo tam dróżka taka jest bardzo dla pieszych, że tak powiem. Nie da się jechać, <laughs> więc wracam. A tu widoczek. Tam przed tym pagórkiem, gdzieś w tych okolicach miałem biwak. Teraz jestem w kulminacyjnym punkcie wysokościowym mojej drogi. Został tylko ten <laughs> zjazd. Będzie bardzo trudny, jakoś damy radę. Przez najbliższe dziesięć kilometrów droga będzie wyglądać tak. No gdzie on kurwa tutaj mi jeździ? Jest domek z wczoraj.
A tu drzewka wyrastające na skałach. Jaka dziwna akcja. Zjeżdżam w dół prędkością, z jaką podjeżdżałem. Po prostu <laughs> dramat. Nawet nie wiedziałem, że opuściłem Słowenię. Wracam. No i koniec zjazdu. Cisnę na chatę. Niestety dalej już nie pojadę. Jeszcze zobaczyłem, że po drodze jest jakiś wodospad Boka. Idę zobaczyć. Dobra, jednak nie ma tutaj wodospadu. Musiałbym iść tam gdzieś na górę. Ale nie chce mi się już. Jeszcze jakiś podjazd się trafił. Ale już na szczęście z góry.